Siemanko, tutaj Pablo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przegląd rynków, bo dawno nie było. Także co, zabieram się za analizę dla Was. Znowu pewnie zejdzie z sześć minut, bo nie wiem, jak można dłużej analizować rynek, tym bardziej jak każdy scenariusz, który Wam daje, się sprawdza. W sumie nie scenariusz, a analiza. Także jeśli chodzi o D X Y. We wcześniejszym materiale możecie sobie cofnąć, ja nie będę przelatywał przez tamten film, bo nie ma to sensu. Mówiłem o dojściu do strefy właśnie przy stu dwóch punktach. Mamy zaliczenie strefy, no i teraz spodziewam się spadków, dokąd po cel, jakim jest dziewięćdziesiąt osiem punktów na D X Y. Na ten moment jesteśmy w aktualnym miejscu, które jest tutaj. Teraz dwie rzeczy, jakie się mogą wydarzyć. Możemy stąd dostać powrót na ten szczyt i wtedy dalszą podaż, to jest to, co zakładam, lub dalsze mocne umacnianie się dolara. Napływ płynności dalej ma miejsce, także D X Y powinien cały czas iść do dołu. Tutaj różnice w cenie rzędu sto dwa a sto to naprawdę jest nic znaczącego, także tutaj bym się tym nie przejmował. Natomiast po wybiciu tego dołka, no to już tutaj możecie się spodziewać bardzo fajnych wzrostów na wszystkim, co jest przeliczane do dolara. Osłabiający się dolar, to wszystko, co przeliczane do dolara, idzie w górę, ok? Jeśli sytuacja się odwraca, to wszystko, co przeliczane do dolara, idzie do dołu, ok? Także tutaj tyle, jeśli chodzi o D X Y. Główne, głównym faktorem tutaj, dlaczego D X Y się osłabia, jest oczywiście też napływ płynności, no i sam dodruk i wiele, wiele innych rzeczy, które się dzieją, jeśli chodzi o sytuację makroekonomiczną, co też omawiam codziennie na grupie. Jeśli chcieli do-, jeśli chcecie dołączyć, to link macie w opisie. I zachęcam też Was do obejrzenia darmowego kursu na YouTubie. Wchodzicie na YouTube, playlisty i tam macie mental zyskownego tradera. Możecie obejrzeć czterdzieści dwa materiały. Zachęcam Was serdecznie. Przejdę do euro. Jeśli chodzi o euro, jesteśmy dosłownie w tym samym miejscu, co Wam mówiłem. Dochodzimy do mojej strefy popytowej. Z mojej strefy popytowej spodziewam się popytu aż po jeden kropka czternaście czterysta dwadzieścia jeden, jeśli chodzi o euro-dolara i w zasadzie tyle. Nie mam co tu dłużej przedłużać. Jeśli chodzi o kabla, wybijamy dołek, o którym Wam mówiłem i zmierzamy po mój cel, o którym też Wam wspominałem, czyli jeden kropka trzy cztery pięć sześć trzy. Jeśli chodzi o kabla, no i tak to w zasadzie wygląda. Total market cap, bo też Wam ostatnio go analizowałem, osiąga mój cel, czyli trzydzieści trzy kropka dwadzieścia pięć tryliona dolarów. No i sobie konsolidujemy w tym momencie, jako że na rynku krypto też mamy konsolę. Oczywiście to powinno ulec zmianie niedługo, bo spodziewam się, że czerwiec będzie dość dobrym miesiącem dla wszystkich ryzykownych aktywów ze względu na sytuację makroekonomiczną i to, co się dzieje na świecie. Także jeśli chodzi właśnie o total market cap, to też by było na tyle. A dalszy kierunek, no to macie cel opisany, także trzy kropka siedem tryliona, jeśli chodzi o total market cap. Jeśli chodzi o DAXa, mój cel osiągnięty, take profit mój został zebrany, także tutaj nic więcej. DAX dalej rośnie, nie gram na odwrócenie, nie gram shortów, nic w zasadzie na ten moment nie robię. Ostatnio miałem ze sobą przeprowadzkę, także dodatkowo bawiłem się z internetem i z innymi gównami, także po prostu u mnie pozycje day tradingowe zostały totalnie odpuszczone, ale dużo działałem na krypto i na zarządzaniu portfolio inwestycyjnym, co codziennie dla Was aktualizuję wewnątrz grupy. Jeśli chodzi o B T C, jesteśmy dalej W zasadzie w tym samym miejscu, bo sto cztery, sto siedem tysięcy dolarów to jest gdzieś tam target, w którym się cały czas poruszamy. Mamy cały czas napływ płynności, także cały czas Bitcoin i krypto dla mnie prowzrostowo do targetów sto osiem i sto dziesięć tysięcy dolarów za sztukę. Longa dalej trzymam, aktualnie w zysku mam dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Zaksięgowałem tam czwórkę, już trochę fije, ale niech tam sobie dziabie drobne. Jeśli chodzi o tą moją pozycję, na ten moment jej nie trzymam, na ten moment jej nie zamykam ze względu na to, że nie mam na to warunków ze swojej metody. Także jeśli będę miał sygnał na odwrócenie, to wtedy będę tego longa cashował. Na ten moment cały czas otwartego P N L-u mam sześćdziesiąt cztery tysiące, także dwieście pięćdziesiąt koła mi tutaj pływa. I to jest w zasadzie jedna pozycja, którą trzymam właśnie od tego miejsca na wy-, na wykresie, o którym Wam wspominałem, że z tego spodziewam się już wzrostów na krypto, także tutaj cały czas trzymam wedle swojego systemu, a wedle systemu inwestycyjnego dominującym coinem jest na ten moment E T H, na czym tutaj też nam się udało fajnie zarobić poprzez rotację kapitału. S U I kompletnie już nie mam, także zostało sprzedane dokładnie po cztery dolce. Ta rotacja też bardzo dobrze wyszła, bo wyszła ona z tego miejsca, także było to trzydzieści siedem procent zwrotu. No i portfolio ładnie napierdala. Jeśli chodzi o Solanę, Solana też tutaj osiągnęła mój target sto siedemdziesiąt dwa, Solany też już nie mamy. Także jeśli chodzi o tutaj aktualizację, to byłoby na tyle. Reszty Wam na ten moment nie mówię, bo jest to, że tak powiem, ekskluzywna rzecz dla osób, które są wewnątrz grupy. Natomiast pokażę Wam jedną rzecz, żebyście byli przygotowani. Jeśli chodzi o dołączenie do współpracy ze mną, czyli podjęcie współpracy jeden na jeden, to cena od czerwca idzie w górę. Aktualnie cena wynosi pięć tysięcy dziewięćset, tak, bardzo tanio i będzie jeszcze taniej, bo od czerwca będzie wynosić siedem tysięcy. Dlaczego? Ja do każdego podchodzę indywidualnie, cenię swój czas i będę zamykał grupę całkowicie i nie będę przyjmował już więcej osób. Dlaczego tak robię? Dlatego, że nie wystarcza mi już czasu, mój czas jest coraz bardziej cenny. Ja też zarabiam większość moich pieniędzy na inwestycjach długoterminowych oraz na tradingu, także tak to wygląda, jeśli chodzi o moje podejście. Nie współpracuję z każdym, większość ludzi odrzucam, którzy aplikują o współpracę ze mną, ze względu na to, że jak wypełniają formularz, to już widzę, że do niczego się nie dają, nawet do tarcia chrzanu. Także taka informacja dla Was, jeśli bylibyście zainteresowani dołączeniem, możecie zarezerwować sobie miejsce do końca czerwca poprzez umówienie się na darmową rozmowę, do której link macie na Discordzie tutaj, bądź wypełnienie formularzu, do którego też link macie w opisie oraz na stronie. Także jeśli chodzi o dzisiejszy przegląd rynków, to w zasadzie byłoby na tyle, no bo co wam mam mówić więcej, jak nic się nie zmienia. Mogę Wam za to pokazać sukcesy podopiecznych i ludzi, którzy są wewnątrz grupy. Pozdawane fundowane konta, jak zawsze, i wyniki, wyniki z portfolio inwestycyjnego, jak wygląda. I co? W zasadzie tyle. Pozdrawiam serdecznie. Nie mam czy gadać, bo wszystko już zostało przeze mnie powiedziane. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego materiału. Trzymajcie się.